It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree.
Cześć, zaczynamy dwunasty vlogmas. Ja jeszcze jestem po kąpieli, więc się nie pokazuję. Ale zaczniemy od kalendarzy adwentowych. Dzisiaj dwunastka, więc zacznijmy od Zalando. Coś cieniutkiego. Puste. I w dwunastce pędzelek yy, Prime Vegan. Nie wiem, co tam jest napisane. Luria? Luvia? Taki do oczu. Myślę, że będzie idealny na dzisiaj, bo dzisiaj mamy imprezę po pracy świąteczną, więc yy, przyda się na pewno. Coś do kawy, czyli już tutaj widzę dwunastkę. Jajeczko. I ostatni krok, czyli herbatki. I dzisiaj numer dwanaście. Herbata biała z mango i brzoskwinią. Super. Zaraz sobie ją zaparzę. Arek już przygotowuje składniki, bo zaraz będziemy robić y, gofry piernikowe. Y, według tego, co mówiłam właśnie wczoraj. Dobrze, że powiedziałam to na vlogu, bo teraz mamy motywację i w końcu je zrobimy. Otworzymy właśnie y, z jarmarków te gofry. Ok, więc ze składników mamy, widzę, mąkę, mleko, jajka, cukier, masło, proszek do pieczenia, przyprawę do piernika, kakao i cynamon. To wszystko przygotował Arek. Zaraz będziemy pewnie to w jakichś proporcjach mieszać i już wyjmować gofrownicę. Tu mamy przepis na gofry z bloga Niezły Młynek. I tu macie wszystkie potrzebne składniki. No, zaczynamy działanie.
Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you.
Arek już właśnie kończy ubijać białka. I co dalej? Na patelni coś jest.
Tu rozpuszczamy masło. Nie mamy takiego małego garnuszka, więc użyliśmy takiej patelni.
Mhm. Okej.
I teraz musimy utrzeć żółtka z cukrem, potem dodać tłuszcz, przyprawy do piernika, żeby były piernikowe.
Mhm.
Mąka, mleko i na końcu białka ubite, wtedy będzie takie puszyste i może dobre wyjdą.
No to super. To działamy dalej.
Tak wygląda masa po zmieszaniu i teraz dodajemy te ubite białka.
Dobra. Okej, więc mamy taką masę już wymieszaną i przechodzimy do gofrownicy. Tu gofrownica się już yy, nagrzewa, mamy taką z Lidla i jeszcze spryskamy takim yy, sprayem do pancake'ów, który przywiozłam z Meksyku. Yy, więc spryskamy chyba, tylko nie wiem, czy to nie będzie taki wtedy maślany posmak, Arek. No ale może trochę tym spryskamy.
Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. Making plans, what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you.
I takie mamy gofry. Arek je przygotował i będziemy je jeść z powidłami śliwkowymi. Ja jednak będę jadła z malinami, które mam od mojej mamy. Więc smacznego! Mmm. Bardzo dobre. Skończyłam właśnie pracę i czas się ogarnąć, bo na razie wyglądam tak, a mam dosłownie jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, żeby się przygotować na tą imprezę świąteczną. Więc co? Zobaczymy, jak już będę gotowa. Na razie mam jakąś maść cynkową na twarz. <laughs> Jak ja wyglądam, masakra. No, więc widzimy się zaraz. Pod makijaż użyję tak, najpierw to serum z Health Labs Glow On z witaminą C. Być może wypróbuję ten krem z wczorajszego okienka w kalendarzu Zalando, czyli ten krem z Clinique i bazy rozświetlającej też z tego kalendarza adwentowego, więc myślę, że tych produktów użyję jako baza. Wydaje mi się, że już jestem gotowa, w sensie makijaż. Nie wiem, czy zdążę coś zrobić z włosami, bo trochę mi się przedłużyło. W ogóle dziwnie się czuję z tymi ustami, bo już dawno nie nosiłam takiego mocnego koloru, ale myślę, że na imprezę świąteczną będzie w sam raz. Chyba ładnie wyszło.
Właśnie wróciłam z imprezy świątecznej, ale wcześniej jeszcze nie zdążyłam pokazać, w co byłam ubrana, więc założyłam sukienkę z Wasali. Tutaj sobie ją delikatnie zszyłam, bo to jest takie zakładane, ale często się jakoś luzuje, więc sobie tutaj po prostu zszyłam nitką. I wczoraj kupiłam takie kozaki na obcasie w C D C, więc tak wygląda moja dzisiejsza stylizacja. I będę już kończyć, bo rano będziemy wstawać wcześniej na pociąg. Mamy pociąg o ósmej rano, więc trzeba się wyspać, a już jest późno. Więc widzimy się jutro we vlogmasie, którym... Który to był vlogmas? dwunasty? To widzimy się chyba w trzynastym, tak myślę, jutro. Pa, pa!